Czy zdecydowałby się pan jechać za granicę?
No raczej nie, ze względu na słabe zarobki. U nas wiadomo jest większa możliwość zarobienia większych pieniędzy i po prostu. No za granicę to jest jedynie w takich celach raczej coś zobaczyć.
Przepraszam, chciałem się zapytać, czy zdecydowałby się pan pracować za granicą?
No chyba tak.
A co by musiało się stać, żeby wyjechać?
Hm. Ale gdzie?
Za granicę.
Ale gdzie? Do jakiego państwa?
No nie, generalnie mówię.
Generalnie?
Na razie generalnie.
No ze względu na, na zarobki chyba. Lepsze niż tutaj.
There is a low when there was there. It is a girl.